Dzień dobry wszystkim. Zostałam nominowana do hot16challenge albo hot16challenge. Nie wiem, czemu nie brzydkie 16, bo to zdecydowanie będzie brzydkie, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Te nominacje rozsiewają się jak wirus.
Patrzysz na mnie, myślisz, słodki styl, make-up full, na YouTubie wyzwań z 1000 chyba będzie mógłbyś przysiąc. Ale zanim mnie ocenisz, powiesz gówno jak się patrzy. Spójrz, jak zrobię lepszy make-up używając pomarańczy. Dobra, dobra, dosyć o mnie. Dla medyków jest tu hołdnie. Wszyscy wiemy, że świat stanął, te zakazy nas wciąż ranią. A więc róbmy co możemy, złote góry zdobędziemy. Jeśli nawet po tym wszystkim obśmiać przyjdzie ci ochota. Zobacz teraz pierwsza w Polsce. Jedna kobieta, dwa złota.
No więc jak widzicie, tragedia, <laughs> ale zrobiłam to sama i jestem z tego w zasadzie troszeczkę dumna, więc tutaj są nominowani, ja wam bardzo dziękuję i pamiętajcie, że robimy to, żeby pomagać.